Dobra. O.
Albo przyjaciel, albo mama powie, hej, no to jest przesada, nie?
Tak, i to są ludzie, którzy cię naprawdę znają.
Tak, bo, bo mnie znają, a to, że wiesz, no, dla, dla przykładu.
Zapadło w pamięć to to, że on tam grał w grę, która nazywała się Cienie Kolosów. Jest taka...
Nie jestem fanem teorii spiskowych.
Lecimy z drugim. Gdybyś miał możliwość rozmowy z dowolną postacią historyczną, kogo byś wybrał i jakie pytanie byś mu zadał?
Nie, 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 ale tak z czystej ciekawości po prostu.
Ja to jestem stary, już to jest taki mój, możemy stary sobie pokminić, pofilozofować, co chcemy.
No, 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 no.
Nawet stary, jaka jest najlepsza zanęta na szczupaki?
No.
To jest jakby pytanie, odpowiedź jest dowolna.
Nie, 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 mnie by bardziej interesowało ogólnie.